Co tam? 3 minuty to świetny czas, żeby w środę, w ostatnią środę już przed końcem roku liturgicznego usiąść przy Bożym Słowie, wsłuchać się w nie i oczywiście nie tylko wsłuchać, ale też je wypełnić. Dzisiaj Pan Jezus mówi do nas w Ewangelii o tym, że będziemy prześladowani jako chrześcijanie. Przypominamy sobie to zawsze pod koniec roku liturgicznego. Potrzebne są te Ewangelie po to, żeby rzeczywiście pamiętać, że my jako chrześcijanie, jako ludzie wierzący, ten świat nas nie rozumie. Jesteśmy często odrzucani, nierozumieni i rzeczywiście też podzielamy los Chrystusa. Ale jeżeli będziemy Mu wierni, jeżeli będziemy trwali przy Panu Bogu, to On da nam taką wielką mądrość, taką wielką zdolność walki, też takiej czasami obrony naszej wiary, że będziemy zdolni do tego, żeby też zmierzyć się z tymi, którzy nas prześladują. Zresztą zobaczcie na prześladowania chrześcijan, zawsze one rodzą nowe, nowe osoby, które wierzą. Dzięki temu, że mają taką wielką mądrość. W ogóle tak mi się teraz przypomina, czytałem w naszej niedzieli ostatnio artykuł, polecam ten numer, o świętej Katarzynie Aleksandryjskiej, która mając 18 lat bardzo oddana Panu Bogu była i właśnie kiedy została postawiona przed wielu mądrych ludzi, chyba z 60 tam było, tak? Jakiś tam pamiętam, dokładnie szczegółów nie pamiętam, ale miała z filozofami tamtejszymi się zmierzyć. I zobaczcie, 18-letnia dziewczyna oddana Panu Bogu bardzo, bardzo głęboko i potrafiła sobie z nimi wszystkimi poradzić. Skąd miała tę mądrość? Właśnie od Ducha Świętego, tak jak Daniel, który wyjaśniał znaki, które pisał Bóg tajemniczym sposobem, tajemniczym napisem na ścianie, tak, przed królem Baltazarem. Bóg nas nieustannie tym obdarza. Obdarzał i w Starym Testamencie, i w Nowym, i w czasach Kościoła również nas obdarza tą mądrością, co zresztą sam zapowiedział, więc nie bójmy się prześladowań, one są też po to czasami, żeby nasza wiara się rozwijała dzięki temu, że ktoś słyszy, widzi wyznawców Chrystusa, którzy są nieugięci, bo to jest chyba też często największe świadectwo wiary. Jak ktoś zobaczy kogoś, Że on potrafi być wierny Panu Bogu mimo prześladowań, to często bardzo nawraca, bo łatwo jest wierzyć, kiedy się nic nie dzieje. A jak nas prześladują, jak ktoś nas nawet czasami za wiarę jakoś może tępi, może tak, takie może słowo to brzydkie, ale w pewnym sensie tak jest, doświadczamy trudności, jakiegoś wyśmiania, niezrozumienia, to w tym momencie jest okazja, żeby ten człowiek może przejrzał, może tak, potrzebujemy więc tych prześladowań. To trudne, ale też takie nasze życie chrześcijańskie, idziemy zresztą za Chrystusem do nieba, więc to jest najważniejsze. No właśnie, żeby tam się jednak dostać, trzeba to świadectwo wiary złożyć. Pozdrawiam Was serdecznie w tę środę. Niech Was Pan Jezus błogosławi z całego serca. Właśnie w ten dzień dzisiejszy. Po prostu nasz kochany Bóg, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.